Siemanko, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z trybu skrzydłowym. Zaczynamy od czwartej rundy, bo dopiero w tej rundzie udało mi się zdobyć killa. Na razie mamy 3-0 w plecy, ale w tej rundzie był tylko ten jeden kill. Teraz w kolejnej piątej rundzie trochę lepiej było. Pierwszy kill dla mnie. To się fajnie minęliśmy tym typkiem. Tutaj na tej mapie można się fajnie skampić, właśnie to zrobiłem. Macie widok z okienka na tej mapie i czekacie. Bomba podłożona i czekacie, aż przeciwnik podejdzie i fajnie idzie go zaskoczyć. W tym przypadku idzie z tej strony, ja byłem bardziej pewny, że wyjdzie z prawej. Ale pierwsza runda dla nas. No i czas na siódmą rundę. Tutaj udało mi się zdobyć tylko tego jednego killa, także przechodzimy od razu dalej. Przechodzimy do ósmej rundy, mamy już 4-3 w plecy, jeszcze jedna runda. I to jest dobre, typek był <laughs> za mną i nie mógł mnie trafić z digla. On był tutaj, on nie miał prawa zepsuć tej rundy, ale jednak. Dziewiąta runda pistoletowa, oczywiście mój ulubiony USP, z którego rzadko kiedykolwiek coś fajnego wychodzi. Tutaj fajna strzelanina, ale udało się ostatecznie, ale ja i USP to jest tak samo praktycznie jak porównam to do AWP, bo z tych broni to naprawdę jest ciężko. Przechodzimy do dziesiątej rundy. Też fajna strzelanina. Idziemy na plecy typokowi. I niespodziewane strzały, raczej się tego nie spodziewały i mamy już 5-5. Przechodzimy do 14 rundy. 7-6 w plecy. Został jeszcze jeden typek. I niespodzianka idzie z góry. 7-7. I 16 ostatnia runda, mamy tutaj już 8-7 w plecy. Już no. Ostatnia runda albo 9-7 dla nich, albo remisujemy to i jest 8-8. <clears throat> Typek fajnie tutaj stanął, postanowił sobie kampić się.
Ale ja robię 2 na 1 i mamy remis. To tak wygląda końcowa tabela po 10 killi. Ja i mój teammate. A wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje kto nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemka.